American Cars Mania, dzień drugi, a ze mną legenda polskich ciężarówek, amerykańskich ciężarówek w Polsce, <laughs> Adaś Ciężarówki. Cześć, Adaś.
Cześć, cześć, witam serdecznie i zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Jeszcze 2 dni tu jesteśmy i czekamy na was wszystkich.
No właśnie, zobaczcie, kochani, w tle widzicie, to jest tylko pewnie część kolekcji Adama. Adam, powiedz w ogóle, skąd to się wzięło, od kiedy ty je kolekcjonujesz i jaki przede wszystkim masz plan, gdzie one będą do obejrzenia już niedługo.
Kolekcjonuję samochody od małego, można powiedzieć. Zaczęło się od resoraków, później troszeczkę większa skala, jeszcze większa skala, aż w końcu 1 do 1. Obecnie posiadamy w kolekcji około 170 prawdziwych pojazdów i około 15 tysięcy modeli samochodów ciężarowych.
Wow, no to jest po prostu niesamowite. Każdy, kto jest na American Cars Mania, może przyjechać i je zobaczyć, bo to jest po prostu, to trzeba zobaczyć na żywo. No i powiedz mi, szykujecie przepiękne muzeum, gdzie będzie można je obejrzeć. Możesz nam coś zdradzić, co to będzie za miejsce?
Tak, próbujemy zbudować muzeum w Kowarach koło Karpacza. Będzie to muzeum tylko i wyłącznie pojazdów i samochodów ciężarowych i pojazdów użytkowych, jedyne chyba takie w Europie. I mam nadzieję, że największe.
No, myślę, że znając ciebie, to na pewno będzie największe i najlepsze. Ale powiedz, a kiedy wiem, że takie rzeczy no, ciężko też oszacować, ale kiedy byście planowali je otwierać?
Mam nadzieję, że jeżeli urzędnicy i wszystkie pozwolenia i tak dalej, uda się wszystkie zgody, ustalenia, mam nadzieję, że to będzie przyszły rok, że już zaprosimy pierwszych gości na otwarcie największego garażu w Europie.
No ja myślę, że tutaj będzie mnóstwo chętnych. A powiedz już tak personalnie bardziej, która z tych, które widzimy tu na Cars Manii, jest twoja ulubiona i czemu?
Najpiękniejszą ciężarówką i najbardziej wartościową jest Kenworth Bullnose, ten żółty.
Okej.
Tych samochodów to jest jedyny samochód w Europie, który został i podejrzewam, że zostało ich kilkaset dosłownie na całym świecie, nie? Odrestaurowanych może jest kilkadziesiąt.
Wow, niesamowite. I jesteś takim pewnie, no tak, jesteś jednym z niewielu posiadaczy takiego auta.
No w Europie jestem jeden jedyny.
Jeden jedyny wręcz.
Tak.
Coś niesamowitego.
Znaczy większość tych pojazdów, które tutaj się znajdują, to są jedyne samochody, które są w Europie. Tak jak tam z tyłu czerwony Diamond, na powstanie którego Rosjanie wybudowali Kraza. Tak jak no, na przykład Mack, akurat ten jest też, ten może są 2-3 w Europie. International, ten czarny na pewno jest jeden jedyny. Chevrolet to jest taka ciekawa legenda, bo to jest jeden z pierwszych samochodów Chevroleta wybudowany w Szwecji po pierwszej wojnie światowej.
Okej.
<laughs> Tak.
Kai Nielsen, no tak. Brzmi szwedzko.
Brzmi szwedzko, tak jest dokładnie.
No dobrze, a co dzisiaj możemy się spodziewać jeszcze po tych maszynach na evencie, dzisiaj i jutro? Co macie w planach?
Koło 14 wyścig na 1/4 mili. Serdecznie wszystkich zapraszamy.
To jest niesamowite widowisko, naprawdę polecamy.
Także będzie brało udział chyba około 11-12 ciężarówek, więc naprawdę fajny efekt. No troszkę spalin. Ci, co kochają prawdziwą motoryzację, to wiedzą, o co chodzi.
No na pewno, słuchajcie, ja widziałam przedsmak, to jest coś niesamowitego, także zapraszamy. No i zapraszamy, śledźcie Kowary, Muzeum Polskiej
Motoryzacji, ewentualnie proszę na Facebooku Adaś Ciężarówki.
Adaś Ciężarówki na Facebooku. Zapraszamy serdecznie, Kowary, a my jesteśmy na American Cars Mania 2025.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. <laughs> Łe.